Witam wszystkich w kolejnym zestawieniu newsów. Oj, ostatnio dużo dzieje się w świecie filmu, dlatego przesiałem dla Was najciekawsze informacje. A dzisiaj porozmawiamy sobie między innymi o tym, że Sony chce rozbudować swój świat, swoje uniwersum postaci ze Spidermana za pomocą mnóstwa różnych seriali. Pierwszy będzie Silk. Później porozmawiamy sobie o końcu Thora, ponieważ Chris Hemsworth no, dał niestety, ale taką niepokojącą odpowiedź na to pytanie. Później porozmawiamy sobie o pierwszych detalach dotyczących spin-offu WandaVision, czyli Agatha Coven of Chaos, ale najpierw porozmawiamy sobie o nowym Obcym. Jak donosi serwis Deadline, Cailee Spaeny jest w trakcie rozmów, aby wystąpić w głównej roli w nowym filmie o przygodach Obcego. Tak więc zapomnijcie o Bishopie czy o Ripley i teraz nową postacią będzie ktoś na razie nieznany. Na temat samego filmu nie wiemy zbyt dużo, oprócz tego, że film powstanie i oprócz tego, że twórcy filmu będą chcieli rozpocząć pracę na planie zdjęciowym jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Sam jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko potoczy się w czasie. Jestem dużym fanem serii Obcy. Bardzo często do niej wracam. Mniej więcej raz na rok oglądam sobie wszystkie filmy. Nie wszystkie były udane, ale było kilka naprawdę bardzo ciekawych perełek. Tak więc ja czekam na wiadomości. Jeżeli nie chcesz ominąć żadnych wiadomości dotyczących nowego Obcego, to zostaw suba. My przechodzimy do em, newsów związanych ze spin-offem WandaVision, ponieważ znamy pierwszy zarys fabuły serialu o Agacie Harkness. Na końcu serialu WandaVision Wanda Maximoff pokonała Agatę Harkness. Uwięziła ją w Westview na wieczne potępienie. Jednak wygląda na to, że nie będzie trwało zbyt długo. Jak donosi serwis Illuminerdi, Agatha Coven of Chaos będzie dział się bezpośrednio po wydarzeniach z Westview, czyli WandaVision. Agatha Harkness zostanie uwolniona przez nowy zakon czarownic z Salem i tam będą pewnie wspólnymi siłami siali zniszczenie w Westview i pewnie na całym świecie. Tylko kto ich powstrzyma? Co na to Wanda? A nie, poczekaj. No i tutaj właśnie to jest to moje pytanie, bo jak wiecie, teoretycznie na końcu Multiverse of Madness Wanda Maximoff zginęła, ale ona tak naprawdę nie zginęła, tylko jest <laughs> powiedzmy na przymusowej przerwie. Kiedy scenariusz i Kevin Feige zapragnie jej powrotu, Wanda okaże się cała i zdrowa. Tak więc jak myślicie, czy Wanda Maximoff, Scarlet Witch, powróci do Westview, aby walczyć po raz kolejny z Agatą Harkness i całym nowym zakonem czarownic z Salem?
Nie wiem. <laughs> Ale jakie ty masz zdanie? Napisz je proszę w komentarzach poniżej, a my przechodzimy do bardzo ciekawej informacji dla fanów horrorów, ponieważ Jason Blum i James Wan połączą siły i powstanie nowe horrorowe imperium. Jak donosi serwis Bloody Disgusting, Blum i Wan chcą połączyć swoje firmy producenckie Blumhouse i Atomic Monster. No i powiem wam szczerze, że jest to mega ekscytująca wiadomość dla każdego fana horrorów, ponieważ zarówno Blumhouse, jak i Atomic Monster mają na swoim koncie bardzo ciekawe projekty, takie jak na przykład Paranormal Activity, nową serię Halloween, um, Naznaczony, Sinister, Split, Glass. Naprawdę bardzo dużo ciekawych perełek. Jak również Bloody Disgusting wspomina w swoim artykule, um, panowie chcą już rozmawiać na temat sequela horroru Megan, który jeszcze nie miał swojej premiery, a bodajże ma premierę szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i mam nadzieję, że ta data um, nie pogrzebie tego filmu, bo jak wiecie, zawsze w styczniu wypuszcza się najgorsze filmy. Oczywiście są wyjątki, ale to mnie trochę martwi. Uważam, że Megan będzie spoko filmem, bazuje to na zwiastunie, do którego link możecie znaleźć gdzieś pewnie w czeluściach komentarzy, jeżeli ktoś nie wrzuci. Ale dajcie mi znać, czy czekacie na taką fuzję. Oczywiście dwa studia będą działały osobno, ale będą po prostu mogły korzystać z bibliotek swoich postaci. No właśnie, a propos horroru. Piła dziesięć. Mamy tu jakichś fanów Piły? Zgłaszam się na ochotnika. Tobin Bell jest na pierwszym zdjęciu do Piły dziesięć. Tak jest, drodzy panowie i panie, Piła dziesięć już jest w produkcji. Mimo że tytułowa postać zginęła w trzeciej części, to Tobin Bell wcielał się w nią jeszcze wielokrotnie. Jak widzicie, w Pile dziesięć również powróci. Tylko że no, gdzie tym razem zaprowadzi nas fabuła, bo jak wiecie, w trzeciej części tytułowa postać zginęła, tak więc do tej pory tam, gdzie pojawiał się Jigsaw, tam były jakieś flashbacki. Nie gdzie, a raczej kiedy nas zaprowadzi fabuła. Mnie to już nie interesuje, ja już się pogubiłem w całej chronologii tej e, piły. E, no a Piła dziesięć na pewno temu nie pomoże. Ale nie o to chodzi w tym filmie, w tej serii horrorów. Chodzi tutaj po prostu o czystą rozwałkę i hektolitry krwi na ekranie. Ja na to czekam, a ty czekasz? Daj mi znać w komentarzach poniżej, a my przechodzimy do M C U, ponieważ Mam dla was złe wiadomości, to znaczy, znowu, nie wiem, czy to są złe wiadomości, ale sami posłuchajcie. Avengers w M C U już w sumie nie istnieją. Z aktywnych, oryginalnych Avengers mamy tylko Hulka, Hawkeye'a i Thora. Tylko że tak naprawdę w sumie nie wiemy, co się dzieje z Hulkiem. Hawkeye jest na wiecznej emeryturze, a Thor jest, no, jedynym aktywnym superbohaterem z oryginalnych Avengers, ale to wszystko może dobiec końca. Chris Hemsworth w wywiadzie dla Vanity Fair powiedział co nieco o przyszłości Thora w M C U. Powiedział, że jeżeli wystąpi jeszcze raz jako Thor, to studio Marvel zamknie książkę z jego opowieścią. No i tylko zasugerował, że postać może zginąć w przyszłości, ponieważ tak naprawdę Thor jest nieśmiertelny, jeżeli chodzi o długość życia, jakby naturalną długość życia, to teoretycznie Thor jest nieśmiertelny. Wszak ma tysiąc pięćset lat, dopiero tysiąc pięćset lat w M C U, tak więc jedynym wyjściem dla Thora jest jego śmierć. Dalej aktor powiedział, że nie wie tak naprawdę, jaka czeka go przyszłość w M C U. No ale jaka jest przyszłość Thora w M C U? Spróbujmy sobie odpowiedzieć na to pytanie. Po pierwsze, w Thorze cztery pojawili się Strażnicy Galaktyki. Tak więc w Strażnikach Galaktyki trzy w teorii powinien również pojawić się Thor. Tak więc myślę, że w najbliższym, e, filmie o przygodach Strażników Galaktyki pojawi się Thor. Ale to będzie ta sama historia, którą widzieliśmy, to znaczy według mnie, będzie to ta sama historia, którą widzieliśmy w Thorze cztery. Po prostu w pierwszym akcie, e, zobaczymy to samo, co tak naprawdę widzieliśmy w, em, Thorze cztery. Dwie drużyny jakby się rozdzielą i tym razem podążymy za Strażnikami Galaktyki w poszukiwaniu Gamory. Jeżeli nie Strażnicy Galaktyki trzy, to gdzie jeszcze może pojawić się Thor? No uważam, że Thor pięć będzie w fazie, nie wiem, szóstej, siódmej, jeżeli w ogóle oczywiście powstanie. Chociaż bardzo bym chciał, bo Thor cztery był mega zabawnym filmem. To uważam, że jeżeli brać słowa Chrisa Hemswortha na poważnie i jako pewnik, no to w Avengers Secret Wars, czyli Avengers sześć, Thor może spotkać, e, się oko w oko z wielkim wrogiem i tam zginąć. E, może nie tyle co poświęcić się, ale raczej będzie zrobiony z niego przykład. Thor jako ten oryginalny Avenger, taki jeden z najmocniejszych Avengerów, zostanie ukarany, aby pokazać reszcie, że wielki wróg, kimkolwiek on będzie, być może doktor Doom, być może nie, e, nie patyczkuje się i będzie to naprawdę walka o wielką stawkę. A wy jak myślicie, czy Thor z Chrisem Hemsworthem może krążyć po M C U w nieskończoność, czy raczej macie już dość tej postaci? No i tak naprawdę Love będzie jego następcą, którą poznaliśmy w Thor cztery. A my przechodzimy do Kolejnego uniwersum, tym razem Sony Spider-Man, ponieważ mamy bardzo ciekawe, intrygujące wiadomości, ale jakie to są, zaraz wam opowiem. Prawa do Spidermana i otaczających go postaci należą do studia Sony. Jeżeli chodzi o to uniwersum, to studio Sony bardzo prężnie je rozwija. Mieliśmy tutaj oczywiście wzloty i upadki. Ze wzlotów mogę powiedzieć chociażby Into the Spider-Verse, który jest no naprawdę wybitnym filmem animowanym, jeżeli chodzi o Spidermana. Upadki, no to chyba nie muszę wszystkim mówić, ile morbilionów dolarów zarobił Morbius. Ale teraz wygląda na to, że studio Sony ma nowy plan, aby reaktywować całe to uniwersum, aby w jeszcze większym stopniu skorzystać z tych ponad dziewięciuset postaci, do których mają prawa. T V Line podzielił się informacją, że showrunnerka Walking Dead Angela Kang będzie odpowiedzialna za telewizyjne uniwersum postaci Spidermana dla Amazona. No i tutaj jest właśnie ta pierwsza kontrowersyjna informacja. Amazon. Amazon ostatnio, e, wyprodukował taki serial jak Pierścienie Władzy, który wyglądał przepięknie, fenomenalnie, bez dwóch zdań, jeżeli chodzi o widoczki, efekty specjalne, dziesięć na dziesięć. E, Amazon nie zrobił nic lepszego. Angela Kang będzie odpowiedzialna za całe to telewizyjne uniwersum dla Amazona. I pierwszą postacią, którą zdecydowano się wprowadzić do tego uniwersum, jest Cindy Moon, czyli Silk. Serial będzie nazywał się Silk Spider Society i będzie jednym z wielu seriali na podstawie postaci, do których prawa posiada studio Sony. Producentami będą Phil Lord i Chris Miller, tak więc to już jest zapowiedziany sukces. A sam serial będzie opowiadał historię Cindy Moon, czyli koreańsko-amerykańskiej dziewczynie, którą ugryzł ten sam pająk, który ugryzł Petera Parkera. Ogólny opis fabuły mówi o tym, że Cindy ucieka z więzienia i szuka swojej rodziny, w międzyczasie stając się tytułowym superbohaterem, czyli Silk. No i skoro ma to być jeden z wielu seriali na podstawie postaci, do których praw posiada studio Sony, to jakie jeszcze postaci mogą dostać swój osobny serial? Wydaje mi się, że Spider-Man raczej nie wchodzi w grę. Jednak studio Sony posiada prawa do ponad dziewięciuset postaci, wśród nich jest naprawdę mnóstwo różnych wariantów Spidermana, tak jak na przykład Spider-Pig, Punk Spider, Spider-Man dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, Spider-Man jako robot. Naprawdę tych wersji Spider-Mana jest całe mnóstwo. Według mnie najciekawszym pytaniem, jakie powinniśmy sobie tutaj zadać, to czy Spider-Man Toma Hollanda, czy Venom, e, Toma Hardego pojawi się w jakimś z tych seriali, tak aby połączyć je w jedno wielkie uniwersum.
Logiczna odpowiedź byłaby tak, aby właśnie połączyć to w jedno wielkie uniwersum. Ale czy tak będzie, musimy poczekać ładnych parę lat. A jeżeli nie chcesz ominąć żadnej z tych wiadomości, jeżeli nie chcesz ominąć informacji, czy Tom Holland pojawi się w serialu Silk, no to zostaw suba z dzwoneczkiem, a na pewno tego nie ominiesz. Trzymajcie się, na razie, pozdrawiam hejterów.